Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, nie zrobiliśmy wczoraj chleba, ale znalazłam przepis na takie ekspresowe bułeczki. Je się robi w trzydzieści minut, trzydzieści minut w piekarniku, trzy minuty w Thermomixie i gotowe. Takie mini, małe, tak mi brzydko popękały niestety, ale zobaczcie. A, ciekawe, czy smaczne próbowałeś?
No, mleczne.
Mleczne? No, no tak, mleczne, no bo na mleczku robione, także mm, super, co? Opcja.
Bardzo fajne.
Także będą, moi kochani, wiosenne kanapelki. Patrzcie, co się dzieje z naszą choinką. Normalnie jakieś szyszki tu wypuszcza. Piękna, co? Ja dopiero widzę, że to było jakieś, nie wiem, jakby zawoskowane przedtem. Nie wiem, co to było. Ale świetnie to wygląda. To mi będzie dalej rosło? No bo chyba żyje, skoro takie rzeczy się dzieją. Tylko ten jakiś taki sypiący, a reszta fajna, taka sprężysta. Piękna jest. Zaraz biorę się za sprzątanie, moi drodzy, ale zanim sprzątanie, to zrobiłam sobie napój. On się nazywa napój rozświetlający cerę, ale po prostu jest tak wybitny, ja Wam powiem, to jest grapefruit, jabłko, maliny mrożone w moim przypadku, trochę miodu, wszystko jest zmiksowane, potem dodaje się wody i znowu się miksuje. Po prostu pyszny, jest naprawdę dobry. O ile nie lubię grapefruitów, to tutaj po prostu bardzo, bardzo mi to smakuje. A grapefruity są zdrowe, także postaram się mm, przyrządzać sobie jego częściej, a jeszcze jak rozświetla cerę, to już zupełnie. Jak byliśmy ostatnio w Rędżu, to kupiliśmy okrągłe lustro, ale ono jest mniejsze. Kiedyś widziałam w Wisku podobne, ale nie wzięłam, <laughs> później żałowałam i znalazłam...
Wiesz co, ja przyniosę to z góry jeszcze, to jest Nexta.
Nie, nie, nie.
Ale zobaczymy tylko.
Ono jest nie w tym stylu zupełnie. Jest w stylu, jest w stylu glamour, ale tutaj mamy złote dodatki gdzieniegdzie.
A to jest.
Jest w stylu glamoura, a to nie jest w ogóle styl glamour, bebe. No niestety nie zdążyłam Wam nagrać, bo Radek zmienił lustro, ale e, za małe jest. Albo musiałoby być niżej zdecydowanie, niekoniecznie za małe, ale niżej. A Radek mówił o tym lustrze, ono takie owszem, ono jest piękne, no jest bardzo, bardzo ładne. No <laughs> jakoś mi tutaj nie pasuje do naszego pomieszczenia. Ale powiem Ci, że teraz jak patrzę tutaj w telefon, to ślicznie wygląda.
Ślicznie wygląda w telefonie. No ale no, no co.
My je kupiliśmy na...
Ale za małe.
No nie no, to jest większe niż to okrągłe, dużo większe.
No ja większe.
Ale kurde, no nie, nie pasuje mi ono. Lepiej chyba wygląda niż to złote, powiem Ci szczerze.
Czy to?
Mhm.
No lepiej wygląda. Powiesić je kropli.
Nie wiem, czy ja chcę. My je kupiliśmy, moi kochani, ja na nie bardzo długo chorowałam, one z Nexa jest i w Nexcie było bardzo, bardzo drogie. I później, jakiś czas później Radek znalazł mi je na Szpoku, ktoś sprzedawał i kupiliśmy je za czterdzieści funtów, a w Nexcie chyba było za sto sześćdziesiąt. I teraz mówię do Radka znieść, od razu je położę, nie, nie mogę jego zawiesić, bo one potrzebuje dwóch haków.
Może je zawiesimy w tym przedpokoju na ścianie.
O, a zawiesił Radio znowu. Jednak ono by musiało być większe. No, tak jak mówię, może niekoniecznie większe, ale zdecydowanie niżej, żeby gdzieś tutaj, żeby gdzieś tutaj się kończyło.
Nie, za małe jest, nie pasuje tutaj tutaj.
Ale wtedy Radek właśnie się stawia. Kwiaty, świeczniki po bokach i to wszystko. Nic wiesz. Świecznikami jakimiś tutaj po bokach wyrównujesz, albo właśnie kwiatami.
Pomalować ma ramę na czarno?
Nie, na czarno nie chcę. Myślałam w ogóle o tym, wkurza mnie ta rama, powiem ci.
Mogę wyjąć szybę i pomalować na czarno i to będzie chwila, moment.
Na razie nie. A jeszcze popatrzcie na piwonie, moi kochani, te tutaj, te piękne, piękne, piękne są z Sainsbury'ego. Mamy je, no, koło tygodnia, myślę. A te tutaj to są te, co kupiliśmy w Aldim. Zobaczcie, one zupełnie nie rozkwitły. Tam jest tylko ten jeden pączek tutaj, co zaczyna rozkwitać. Tutaj z tego już poobrywałam żółte listki, no bo, no bo też nijak się mają. I ten był z Aldika trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, a ten był z Sainsbury'ego, nie, z Asdy, przepraszam, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, albo z Sainsbury'ego teraz nie wiem. Także funt różnicy, a zobaczcie jakie kwiatki. No zupełnie, zupełnie inne. Jestem zawiedziona, bo co roku kupowałam w Aldim i co roku były piękne, a w tym roku jakaś zupełna porażka. Radio wziął się za porządki basenu, mimo że wiecie, jest yy, nieużywany teraz. To pamiętajcie, żeby swoje baseny chlorować, czyścić co, co jakiś czas, bo komary lubią wodę, <laughs> inne stworki lubią wodę, żebyście nie mieli e, jakichś gości. Jest to normalne, jeśli znajdziecie, po prostu wodę mocniej zachlorujcie, włączajcie filtry, no i tak jak mówię, czyśćcie, czyśćcie, czyśćcie. No i będzie okej, moi drodzy. Ale bym sobie tu wskoczyła, ty.
Wiesz, jaka fajna woda?
No wiem, to aż czuć jak bije. Ona teraz jest troszkę bardziej matowa, no bo jest bardziej zachlorowana.
No ale filtra nie włączałem, też zrobiłem błąd. Filtr w ogóle nie był włączany od tygodnia, także.
No, ale to wiesz, to bez żadnego problemu. Tak dzisiaj jest dziwnie, takie stałe powietrze, co?
Będzie burza znowu.
No, chyba będzie. A ja, moi drodzy, wyprałam sobie tą pościel. Tą, co kupiłam w T K Maxie na przecenie. Tą taką, która jest zrobiona z recyklingowanego... Jak to się mówi? No nie wiem, po prostu nie mam słowa. Ta recycle taka. Ten kolor taki nie do końca, ale spodobała mi się idea. Spodobała mi się idea, że po prostu tak jak widzicie jest ona... O, widzicie? I ten koton jest po prostu taki bajeczny, taki fajny. Bardzo, ona bardzo, bardzo porządny w dotyku się wydaje. Także zobaczymy, jak się będzie w niej spało. Myślę, że zarąbiście. I dzisiaj zmieniam. Oczywiście wiecie, że ja kocham pościele, także dzisiaj zmieniam. O, a tu widzę, co, po, co ty, pajączku chciałam powiedzieć. Co ty tutaj szukasz? Co ty tutaj szukasz? No. I zobaczcie, jak ogrodnik nam tam wyrósł.
Widzicie? Szok normalnie, tak nam ziołka pięknie wyrosły. No muszę te kwiaty przesadzić, ale nie wiem w co. Znaczy wiem w co, ale nie wiem, gdzie tą doniczkę postawić. Pomóżcie mi. To jest taki odkurzacz. Ty trochę tutaj coś zepsułeś, tak? Z tą rurką.
No to nie jest oryginalny uchwyt.
To nie jest oryginalne, ale widzicie, to normalnie centralnie odkurza rzeczy. Dziwne to jest, co?
Ciśnienie wody.
No. I poświęćcie temu, jeżeli używacie basenu naprawdę na koniec dnia. Raz, to później nie będzie problemu. No chyba, że basen właśnie będzie nieużywany przez długi czas, no to normalne, że jakieś paprochy wam nalecą, jakieś pierdołki się porobią. No ale wszystko jest do zrobienia. No moi drodzy, ja robiłam znowu y, krem z resztek, zupę krem z resztek warzyw. Tutaj mam tym razem y, pory, dużo papryk. Co tam ja jeszcze miałam? Mm, pomidorki, jakieś takie resztki ze śniadania, liści sałaty, takie pierdoły. Także to będzie zupa inna niż ostatnim razem. E, tutaj zaraz muszę podzielić e, pastę. E, jeszcze jemy z wczoraj, to jest porcja dla Radka i dla mnie, żeśmy odgrzewali. E, no ja właśnie skończyłam myć okna i powiem Wam, że urządzenie, jeśli macie, jeśli macie po prostu jakąś możliwość kupić Karchera czy coś podobnego, moja mama na przykład ma Wiledę do mycia okien, ja Wam bardzo, bardzo serdecznie to polecam, bo to naprawdę mm, tak szybciutko i sprawnie myje okna, znaczy myje, no wiecie, zbiera wodę, że naprawdę nie zdajecie sobie sprawy, o ile to Wam po prostu zmniejsza czas mycia okien. To jest naprawdę świetny wynalazek. Ja akurat mojego Karchera wybrałam w Sainsbury's za punkty, no ale można, wiecie, kupić, tak mówię, tak jak mama ma Wiledę i bardzo sobie chwali. Ja u mamy używałam Wiledy i naprawdę też jest dobra. Nie wiem, jakie inne marki robią, pewnie dużo. Pewnie dużo. <laughs> Wiem, że też Vorwerk, który robi Thermomixa, robi coś takiego do okien. Ale mówię, nawet te takie tańsze rozwiązania mogę Wam bardzo, bardzo śmiało polecić. Dobra, idę podzielić obiad i idę do ogrodu. Radek sobie robi grilla. Ja na grilla nie mam chęci, ja będę jadła tylko trochę tego. A co to za papierek koło lunki tam jest? Gorąco się zrobiło? Cześć, chyba Ciebie długo we vlogu nie było. Byłaś ogonku, czy nie byłaś? Jutro chyba karma przyjdzie twoja, to dobrze, bo przez tydzień, jak żeśmy Ciebie inną karmili, wyliczaliśmy jej, ale mi się wydaje, że trochę jej się przybrało, ale staniemy na wagę, zobaczymy. Radzio tam grilluje. Basen już chyba wysprzątany basen? No, także można zjeść i jeszcze później trochę posprzątać. Robisz ze mną zdjęcie, tak? Robisz ze mną zdjęcie. No właśnie, ja sobie wszystko poustawiałam, żeby zrobić zdjęcie Denka na Instagrama, ale nosko, ogonek nie ma szans. Postanowiła, że musi się przytulić teraz i pomachać ogonem. No to dobra, jeżeli czas na czułości, no to czas na czułości. Zdjęcie poczeka, tak? Poczeka zdjęcie, tak? Moja perełko kochana. O, jakieś muchy tu latają, jakieś stwory i potwory. Chyba do ciebie. Chyba do ciebie stwory i potwory latają.
No, pani kocha. Kocha, kocha. A zegarek, powiem wam, sprawdza się świetnie. Po prostu uwielbiam. A ty też lubisz, pani zegarek? Ostatnio w pracy zrobiłam e, szesnaście tysięcy kroków, a dzień przed dziewiętnaście tysięcy dziewięćset. Także tak, kochani, <laughs> tak to wygląda. A produkty do denka to te, o których Wam już mówiłam, czyli Resibo do mycia twarzy i Balea Milk i Miód. Ale doszedł mi już też, oj, nie zjeżdżaj, krem do rąk z, z The Body Shop. Już Wam mówiłam, ja za kremami nie przepadam. Jak sobie przypomnę, to nakremuję. Ten jest ok. Nawilża dłonie, nie zostawia tu z tego filmu, także spoko. No i też, moi kochani, wykończyłam Bielenda serum nawilżające olejek z pestek malin i melisą. I ja nie wiem, czy to już nie jest moje drugie albo trzecie to serum. E, zapoczątkowała miłość moją do tych serum Ola z kanału Ola M, bo ona mi kiedyś jeden podarowała. I powiem Wam, że od tej pory kupuję. Już chyba wypróbowałam wszystkie je i po prostu uwielbiam. I nie zdziwicie się, że mam nowe w kolejce, zaraz Wam zresztą pokażę, bo się sama zastanawiam, jakie tam mam. Ale fajne, naprawdę fajne serum. Mm, fajnie uspokaja moją buzię, nawilża, potęguje działanie kremu, takie mam wrażenie, bo jak użyję kremu wieczorem razem z serum albo na dzień, zależy kiedy używam, to widzę, że po prostu ta buzia jest bardziej po prostu taka wzbogacona. Także na pewno ma tutaj jakieś działanie. Pod makijaż, jak czasami używam, też się dobrze sprawdza. Także mogę Wam śmie- śmiało polecić te mm, serum różne z Bielendy. Ja jestem z nich zadowolona. O, proszę, nie dziwię się. Tutaj identyczne w zapasach, ale to w sumie dobrze. I te mam do zużycia do końca sierpnia. Także spoko, dam radę. Ja jestem w sypialni na górze i sprzątam, a zobaczcie, co się dzieje. W ogóle grzmi. Grzmi, grzmi, grzmi. Nie wiem, czy Wam mogę pokazać ogród sąsiada. Pokażę Wam, widzicie? I chcę zmienić. A, w sumie zobaczymy razem różnicę. On dwa lata temu, jak ścinał drzewa, dali jemu tutaj nowy trawnik. Dali jemu, widzicie, ten nowy e, chodnik, ale po prostu to nie dbał przez te drzewa i mu tutaj wszystko umiera, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I patrzcie na tą pogodę. Masakra jakaś. I tak dzisiaj cały dzień. Słońce, deszcz, burza. Słońce, deszcz, burza. I na okrągło. Uff, ojej. Moi kochani, ja się wzięłam za, jak widzicie, pakowanie rzeczy już zimowych do takich tutaj pojemników, także wyciągam wszystkie swetry. Nie zrobię dzisiaj całej szafy, bo no, nie chce mi się tego wszystkiego wyciągać i wyrzucać i przeglądać, ale, ale tak, już po prostu te wszystkie, co miałam poprane, świeżutkie, włożone są tutaj i zaraz zamknę i pójdą sobie czekać na zimę. No i znalazłam moją portmonetkę Lunki. <laughs> O Boże, Boże. Boże, Boże. I pa, o, o, ale uchwyciłam chyba, widzieliście? Stała się burza, zaraz zagrzmi pewnie konkretnie. Lubicie burzę, czy się boicie? Ja się niestety boję. O! Nie mogę się doczekać, aż te drzewa stąd znikną, ale to będzie wtedy pięknie. Albo i nie. Ja do, wiecie co, dopóki nie ściął drzewa, to nie wiedziałam, że ludzie tam mają konserwatory. Wow. A dzisiaj Radek basen czyścił.
Wow! Niewiarygodne rzeczy się dzieją. Patrzcie na ten grad na, na trawie. On jest wielkości, ja wiem, takie dwu, trzy centymetrowe kulki. Nowa pościel już jest nałożona. Po prostu jest fantastyczna w dotyku. Coś, coś yy, pięknego. A tu jeszcze Wam chciałam pokazać mojego Boryska. Pamiętacie, yy, jak Borysek odszedł, przyszłam do sypialni <laughs> i chyba na drugi dzień, bo okna w ogóle były zasłonięte, jak wróciliśmy. I na drugi dzień rano wstaliśmy i odsłoniłam okna. I zobaczyłam, że po dwóch latach zakwitł nam storczyk. Jezu, aż mówię, aż mi się chce płakać teraz. I zakwitł nam ten storczyk. I ja po prostu byłam w szoku, że on zakwitł w tym samym czasie, co odszedł nasz przyjaciel. I e, nazwałam tego kwiata <laughs> Borys. I wyobraźcie sobie, że to jest ten sam kwiat. Znaczy on tutaj, o kwit, muszę to poobcinać. On tutaj kwit, tutaj przekwit i później wypuścił tutaj y, pącz, jak to się nazywa, kłącze, nie wiem, wypuścił tutaj łodygę. E, tutaj widzę dalej są jakieś kwiatki, które po prostu nie, nie wyrosły. I tak sobie ten Borysek już kwitnie. Zaraz e, będzie rocznica, jak Borysa nie ma. Ja po prostu jestem w szoku. Po prostu jestem w szoku, że on tak pięknie mi kwitnie i cały czas jak na niego patrzę, to cały czas ja właśnie do niego mówię. To cały czas sobie do niego rozmawiam jak do Borysława. <laughs> Taką mam wariację. Na dworze już się troszeczkę uspokoiło, ale Radek mówi, że każdy jeden ogórek, każdy jeden liść ogórkowy ma e, dziury od gradu. Także tak, Boże, no piękny ten Borysław tam jest. Piękny, po prostu pięknie. Kwitnie, kwitnie mi jak najdłużej, Borysku. Dobra, schodzę na dół zjeść kolację, zrobiłam zupę, także tu już ogarnęłam. Muszę tylko wynieść pościel i, i tak. I wieczór mogę sobie się zrelaksować. Wyszliśmy ocenić szkody. Te się pozamykały? Nie, one takie zbite. Boże, patrzcie! Masakra! Moje nowe petunie. Wszystko pozbijało, pozbijał grad. Wszystko. Maliny? Nie, ja bym zostawiła maliny, bebe. Ogórki połamane.
No, zobacz, jakie góry.
Patrzcie, normalnie liście z boku. Normalnie liście z boku leżą. A kiedy je wyłożyłeś? Wczoraj, tak?
Przedwczoraj. Zobacz maliny już.
Patrzcie, co się dzieje. Wszystko leży. Ja pierdziel.
Mogę je podnieść, Jola, zobacz.
Okej, idziemy, bo cały czas grzmi i błyska, żeby nas nie pierdyknęło pod drzewem. Chodź.
Strasznie.
No żywioł, no co? No tak to jest niestety. No ale kwiaty to masakra. Moje buty, znaczy Radka buty. Moja kolacja z resztek warzyw. Ja Wam pokazywałam, że sobie ją przygotowałam. Do tego pół bagietki czosnkowej. Zupka wyszła bardzo gęsta, ale wiedziałam, dałam więcej warzyw i troszeczkę mniej wody. Celowo e, chciałam uzyskać taki efekt, także idę szamać.
Acting stupid, being dumb.